I my ten, tę konferencję traktujemy właśnie, jesteśmy współ, współorganizatorem i organizujemy jako takie pole do, do tego, żeby pozyskać kierunki naszych działań, żeby ci wszyscy, którzy najwięcej wiedzą w branży, żeby nam wskazali kierunki tego, gdzie mamy się posuwać w naszej pracy. Dwa lata temu uzyskaliśmy poprzez taką konferencję całą, ca, cały nasz profil pracy na lata. No, mamy nadzieję, że teraz ta konferencja pozwoli ten profil jakby zrekonstruować na następne, na następny okres naszej działalności. Dla, dla Jastrzębskiej Spółki jesteśmy takim, taką twarzą, która, która próbuje właśnie te kierunki wytyczać. To, co było mówione, nowe systemy podziemne, bez informatyki, bez predictive maintenance, bez jakiejś poprawy, poprawy stabilności czasu pracy, bez poprawy warunków pracy. No, to, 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 to już na tyle się, <clears throat> na tyle te, te wszystkie procesy są jakby wykorzystane, że trzeba te nowe procesy otworzyć, nowe kierunki. I to jest właśnie cel tego, tegoż, tegoż zgromadzenia mądrych ludzi z górnictwa.
A jak nasze polskie górnictwo wygląda pod względem innowacyjności na tle górnictwa światowego?
Ja myślę, że może tutaj nikt tego nie eksponuje, ale nasze górnictwo jest bardzo nowoczesne, bo my mamy najtrudniejsze warunki porówny-, porównując się z innymi górnictwami na świecie. Oczywiście chodzi o górnictwo węglowe i w tym sobie świetnie radzimy. Cały czas utrzymujemy i wydobycie, i jakość, i bezpieczeństwo. Myślę, że, że nie było to tak jakoś z-, zrobione, podsumowane, ale tu skupia się ta nowoczesność w naszym górnictwie. Te, te rozwiązania, które się nie sprawdzają, natychmiast są eliminowane, a, a te, które mają szansę, to właśnie teraz tu na tej konferencji powolutku je jakby ścieżki dla tych rozwiązań próbujemy roz-, zrobić. Między innymi ten, ten Bolter Miner, który, który tutaj był kilka, kilkakrotnie wspominany, to jest to, co pozwoli nam właśnie polepszyć, polepszyć, zwiększyć fronty i z-, zwiększyć zasięg naszego działania.